Dzień dobry Państwu. Z wielką przyjemnością witamy Państwa na konferencji w Radziejowicach. Jest to 25. Ogólnopolska Konferencja Filmoznawcza, jubileuszowa. W tym roku przypada także 30-lecie Centralnego Gabinetu Edukacji Filmowej, który od początku jest organizatorem tych konferencji, a którego jesteśmy pracownikami. Organizujemy dla Państwa tę sesję także w tym roku. Dziękujemy bardzo, jest nam bardzo miło, widzimy tylu przyjaciół, tyle twarzy, które tutaj i wcześniej w Borkach, teraz w Radziejowicach zasiadają na sali, dyskutują, dowiadują się wiele na temat filmu i my dowiadujemy się wiele od Państwa.
Jak zacząć grać? Trzeba się zalogować. Właściwie ta gra to jest rodzaj strony internetowej.
Gdy ekran staje się lustrem, kino współczesne a rzeczywistość.
Proszę Państwa, chciałbym również zaproponować drugą możliwość odczytania tego filmu, a mianowicie zarówno w pracy z uczniami, ale może i z nauczycielami, a mianowicie wykorzystania tego filmu do tego, żeby porozmawiać, co się dzieje, kiedy w naszym życiu dzieje się coś złego i nie potrafimy sobie z tym poradzić.
Przyślę list, a potem ty przyjdziesz do mnie.
Romek! Romeczku, chodź! No widzisz, wygraliśmy, aleśmy starym repą przypakowali. Co jeszcze jednego drinka pana poproszę. Dlaczego?
Miałem takiego pierwszego nauczyciela, jak Krzysztof Kieślowski, który się uczył ze mnie, bo ja byłem jego pierwszym aktorem zawodowym, który u niego grał, Franciszek Pieczka i ja w filmie Blizna. Byliśmy pierwszymi aktorami zawodowymi, jak w jego debiucie w 1975 roku, film Blizna. I no, to uczyliśmy, prowadził ślepy kulawego. No. A on mnie uczył w bardzo specyficzny sposób. Pokazywał mi swoje dokumentalne filmy. Dokumenty. I tak siedzieliśmy, papierochy palili, tutaj kieliszek wódki. I on mówi, o, tu mnie wzrusza. Więc się, co cię wzrusza? A tam stoi facet przy oknie i pali papierosa. Film życiorys. A za drzwiami obraduje komisja kontroli partyjnej i za chwilę wyrzucą go z partii. I to było międlenie tego papierocha przez tego gościa było wzruszające.
Szanowni Państwo, przed nami atrakcja wieczoru, trio Kuby Stankiewicza w muzyce Wiktora Younga. Twórczyniami tych konferencji są pani profesor Ewelina Nurczyńska-Fidelska i nasza szefowa pani Ewa Kanownik. Jest także bardzo wiele innych osób, które te konferencje tworzyły, współtworzyły. Tym wszystkim osobom chcemy bardzo serdecznie podziękować.
Mieć taką kadrę w Pałacu Młodzieży to dla Pałacu Młodzieży bardzo wielki zaszczyt. Ale chciałbym wręczyć taką figurę Pegaza. Ten Pegaz ma piękne skrzydła, ten Pegaz ma Centralny Gabinet Edukacji Filmowej natchnąć nowymi ideami, nową kreacją, nowymi wspaniałymi projektami, z których jesteśmy dumni. No i niech was on wiedzie i niech spod złotych kopyt jak najwięcej dobrego płynie dla wszystkich Państwa, którzy zajmujecie się edukacją filmową młodzieżowidza, a szczególnie dla Centralnego Gabinetu Edukacji Filmowej Stowarzyszenia Vena Artis. Wielkie ukłony, podziękowania i wielki, wielki mój całus z daleka dla pani Ewy Kanownik.